Cześć, witam Was, Mike. Dzisiaj taki szybszy film na weekend z tego względu, że w ten weekend mnie nie będzie, a to, że gracie te typy i piszecie do mnie albo podsyłacie kupony, no jest dowodem na to, <laughs> że po prostu chcecie tych typów lub nawet jakichś sugestii, bo nawet pozwoliłem sobie na wykorzystanie jednego z kuponów właśnie widza w miniaturce, jak zapewne widzicie, no bo dość ciekawe zdarzenie, a jeżeli coś takiego jest, to jest dla mnie znak, że te filmy ktoś chce, żebym robił, więc tego typu <laughs> będę dawał predykcje. No i sugerujecie się tym i z tego, co widzę po prostu od dźwiękach, po tym jak piszecie w komentarzach pod filmami, na privie albo po prostu jak wysyłacie mi kupony, że idzie całkiem fajnie, więc nagrywam to tak na szybko, więc przejdziemy za moment już bardziej do konkretów. Oczywiście zapraszam Was standardowo na BetLaba i na darmowy Telegram, gdzie są wrzucane próbki kuponów. Pełne wersje znajdziecie tutaj. Dla tych, co są pierwszy raz, to tylko pokrótce. Mamy dwa serwisy, polski i zagraniczny, i jedną wspólną grupę z AKO i dropami, choć więcej rzeczy tutaj akurat na polskich bookach. Jeżeli chcecie to przetestować, no to na darmowym Telegramie albo po prostu klikacie sobie statystyki i to Was przenosi do pełnych statystyk i sprawdźcie sobie, jak nam idzie, a zapewniam, że jest całkiem dobrze. Każda grupa finalnie jest na dobrym plusie, ale całkowicie jakby do statystyk przejdziemy sobie już na koniec września, czyli pewnie na następnym filmie, który nagram, ze względu takim, że w ostatnim odcinku były statystyki i pokazywałem też fajne kupony, co powchodziły przez weekend, więc teraz zajmiemy się bardziej typowaniem. No i tak, <laughs> bardzo fajna taka motywacja do szperania bardziej w sieci. W ostatnim filmie dałem taką moją sugestię, nie całkowicie od czapy, bo gdzieś akurat grał Znicz Pruszków z tym Ozimkiem, jak to powiedziałem, jakby po prostu lekceważył tych chłopaków, a nie o to chodzi, bo zrobili mega robotę. No i to była moja sugestia, że warto po prostu zagrać choćby nawet na Ozimka, żeby wygrał, a kurs był astronomiczny, bo 30. I użyłem tam takiej retoryki, no, że w Zniczu bardzo dużo gra juniorów, młodych zawodników i tam jest ciągła rotacja, jakby ten klub będzie miał ciężko, żeby gdzieś tam mocniej zadomowić się w pierwszej lidze na dłużej, chociaż to im się udaje, ale już o Ekstraklasie nie myśląc, no to chyba, że znowu pojawi się taki Lewandowski w Zniczu, bo mniej więcej wiem, jak tam sytuacja wygląda i wcale by mnie nie zdziwiło, gdyby Ozimek, którego tam praktycznie nie znam, nawet nie wiem, kto tam gra, nie zrobił niespodzianki, bo to też są chłopcy często na tym samym poziomie, futbol jest wyrównany. No i co z tego wyszło, jak widzicie, Ozimek był bardzo bliski o tyle, żeby wyeliminować Znicza. Prowadził 1-0 bodajże do 85 czy nawet do 90 minuty, już nie pamiętam.
No i to tak sobie rzuciłem na luźne przemyślenia i akurat wskazałem ten typ, no i zaskoczyliście mnie tym, bo kilka osób napisało, że zagrało, więc zagraliście. Fajnie, że bezpiecznie i tutaj pokazuję taki jeden kupon, właśnie to jest kupon widza, ja tego nie grałem, przyznaję, to po prostu był taki typ bardziej na rozkminę, a jeżeli gdzieś my już tam gramy, no to idziemy już w rzeczy takie opłacalne jak na Betlabie. Aczkolwiek takich dużych kursów, jak wiecie, często podejmuje się gdzieś tam szukania, omówienia lub dania moich sugestii. No i tutaj gracz postąpił tak, że zagrał sobie jeden z X-em, no i w tej sytuacji akurat okazało się, że dobrze, bo kurs też był mega, 10,75 to na Betclicu, czyli mamy bez podatku. No i ze stówy zarobił prawie tysiaka. No gratulacje, też się cieszę, że takie rzeczy są. Oczywiście to nie jest tak, że tu pokazuję, żeby się chwalić, że zawsze tak jest, bo przy takich kursach to nie ma co liczyć, że co chwilę gdzieś taki typ uda się wyłapać, ale to pokazuje tą specyfikę właśnie pucharową, zarówno u nas, jak i w innych ligach. No przecież przypomnijmy sobie Manchester United z Grimsby odpadli, tam też podobne pewnie kursy, 30 może jak nie więcej by było. No i tutaj mała Panew Ozimek był tak blisko, żeby wyeliminować Znicz. Nie byłoby to dla mnie wielkie zaskoczenie, patrząc na ten współczesny futbol, co się dzieje. No ale Znicz ogarnął po dogrywce, wygrał 1-2, ale oczywiście grane było do 90 regulaminowych minut. No i pykło. Wysłaliście też mi kupony z lig europejskich z weekendu, że też gdzieś tam sobie tworzycie po swojemu i że fajnie wychodzi. No to dlatego też ten odcinek jest bardziej dla Was, a nie pod reklamy. Więc super. To też, mówię, napędza do działania, że będę mógł też poświęcić trochę bardziej czasu na szukanie gdzieś takich kursów, bo szczerze mówiąc, no, tego typu kursy bardziej do mnie przemawiają niż granie na tak zwane pewniaczki po zaniżonym kursie i często jest też tak, gdzie zaraz wam to udowodnię w Lidze Europy, bo jeden mecz mnie strasznie zirytował, że niektóre drużyny jakby odpuszczają te rywalizacje pucharowe, co jest słabe, szczególnie w kontekście kibica, no bo my płacimy za bilety, czy tam za telewizję, abonamenty i chcemy, żeby ktoś tam dał z siebie wszystko, a tu nagle klops, nie wyszło, nie? No i tak. No i kończąc wątek tego Ozimka, fajnie, że ktoś mógł na tym zarobić, że w ogóle się udało, bo oczywiście mogłoby się skończyć również z 0 do 5, ale patrząc na to właśnie wyrównanie futbolu, jeszcze w pucharach, gdzie jest to takie, no wiecie, traktowane, mały prestiż mają te rozgrywki, ale to dopiero jakiś jest jeszcze puchar ligi, trzeci, tak jak na przykład gdzieś tam w Anglii, to tam to jest kopalnia też takich rzeczy, ale nie tylko, bo i w tych komercyjnych rozgrywkach też. I przechodzimy tutaj od razu do tego, co tam się wydarzyło w Lidze Europy, chociaż połowie, bo druga połowa dzieje się właśnie dziś, nie wiem, o której ten film do Was dotrze, ale ja nagrywam to po godzinie 13, około 13:30, więc te mecze wieczorne typu właśnie Utrecht-Lyon, co mnie interesują, albo Orły z Steauą Bukareszt będą dopiero rozgrywane. No ale tak, tutaj oprócz tego Ozimka też udało się zarobić, no bo tak, weszło dwa typy, nie weszło cztery. Często też przy tych wysokich kursach, to tak jak mówię, wy decydujecie, czy gracie czyste jedynki, dwójki, czy z X-em. Nawet chyba pewnie sensowniej zagrać sobie to z jakimś handicapem albo draw no bet, jeżeli chcecie bardziej ostrożne rzeczy. No ale nawet jakbyśmy tutaj pograli na czyste kursy, no to tak, mamy, te kursy mogły się zmienić do tego, co podawałem, bo wiadomo, to już od Sportal jakby aktualizuje. Tutaj moja facjata może zasłaniać, więc pokażę Wam te mecze, które się rozstrzygnęły i pokażę te mecze, które jeszcze zostały. Tutaj na przykład na Orły spadki z 2,05 właśnie, bo ja tak dawałem. Tu też tutaj poszło w górę na Pilzno, tu spadło, tu spadło i tu spadło. No to pokazuje, że taką jakby czujkę <laughs> może i mam w tym wszystkim, ale mecz właśnie, o którym chcę wspomnieć, to Braga Feyenoord. No i tutaj ten kurs na Feyenoord poszybował w górę. I moim zdaniem ten typ był w porządku i nawet nie był on zły po tym, co się wydarzyło, tylko może nie aż w takiej pełni, ale nie wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli wyszły składy przed meczem, to kursy mocno poleciały, znaczy mocno, no zobaczcie sobie, jaki tutaj drop. No sporo, tak? Na Bragę chyba z 2,3 lub 4 poszło na dwójkę, a na Feyenoord mocno urosło. No bo Robin van Persie, trener Feyenoordu, moim zdaniem taka sama pomyłka jak trener Ajaxu, Johnny Heitinga, no nie za bardzo oni czują chyba powagę sytuacji albo eksperymentują nie tam, gdzie trzeba. Ja jako kibic ogólnie holenderskiego futbolu na mecz z Bragą, pierwsza kolejka Ligi Europy, to co jest ważne, to punkty w rankingu dla holenderskich ekip, oczywiście to są pieniądze, prestiż i tak dalej. Ten gość wystawia rezerwowy skład, w pełni rezerwowy skład na takie spotkanie, które mogło być jednym z łatwiejszych, bo Braga jest w kryzysie, tam nie wiadomo, czy trener wytrzyma jeszcze, no po tym meczu pewnie tak. Aczkolwiek ta Braga była spokojnie do pyknięcia, myślę, że nawet tutaj nasze polskie drużyny miałyby z tą Bragą szansę, nie tak jak kiedyś, co Lech odpadł z Bragą, a wygrywał z Juventusem i City. To Lech był wtedy za Marii Bakero świetną drużyną, a Braga wtedy zagrała w finale. No to nie jest ta Braga, ale aczkolwiek Braga zawsze jest u siebie groźna. Ale co zrobili portowcy, to no po prostu nóż w kieszeni się otwiera, bo tak, cały wymieniony atak, cały, nie jeden piłkarz czy dwóch, cały, czyli trzech.
Jeden bym zaakceptował jednego gościa, żeby zagrał na przykład Borgs, bo on grał w Porto, chociaż nie rozumiem, gościa kupili za 10 baniek, który grał ogony i pokazał wczoraj, że jest jeźdźcem bez głowy. Trochę driblingu, ale nic z tego nie wynikało. Tak samo Tengstedt przyszedł z Benfiki, siedział tam na ławie, no i w ogóle niewidoczny, zero, atak w ogóle nie istniał. Wszedł jeszcze Diarra, który był chyba kupiony z Istanbulsporu, jak się nie mylę, za 3,5 bani. I też gość w ogóle masakra z przodzie. A na ławce Hedgemusa, Ueda, chociaż nie wiem, czy on nie miał jakiegoś tam urazu, w Slory, czy po prostu talenty z Feyenoordu, którzy też mogliby, myślę, zagrać lepiej, ale to bym jeszcze wybaczył, jeżeli bym zobaczył, nie wiem, Borgsa, ale Haczmusa to jest teraz gość, który już w przerwie transferowej powinien pójść dalej, idąc tokiem rozumowania holenderskich klubów, na przykład do Benfiki, bo kasa była na stole. Jeżeli będzie grał tak dalej, to jest następny gość, który odejdzie z Feyenoordu, bo jest po prostu świetny i on wszedł na samą końcówkę, chyba ostatnie 10 minut i po jego akcji padł gol, ale niestety ze spalonego Larina. Ta Braga była spokojnie do pyknięcia i to ważne 3 punkty w kontekście i rywalizacji holendersko-portugalskich w punktach w rankingu i dla holenderskiej piłki, ale Van Persie poszedł dalej. On jeszcze w środku pola, dobra, zmienił jednego gościa. Hwang na ławie, okej, wszedł Targalain, ale Valente ostatnio grał. Valente też wszedł dopiero w drugiej połowie. Na obronie też młody Lang i Bos nie grał, zagrał Smal. Smal akurat zagrał niezły mecz, ale cały skład wrotował. To było widać, że w ataku Feyenoord nie miał żadnego pomysłu. No i jeżeli widzisz taką sytuację przedmeczowo, chociaż ja i tak nie byłem skłonny zmieniać tutaj zmieniać frontu, gdzieś tam też pisałem o tym na czacie, czy teraz grać na Bragę, no nie, no też ten kurs spadł, Braga też nie była w formie, no ale zagrała u siebie. Mecz był taki na remis, typowo nic tam się nie działo, ale Feyenoord nie miał w ogóle żadnych akcji, stracił swoje atuty, no ale wystarczy jeden tam błysk pod koniec meczu, chyba 79 minuta, były gracz Barcelony, Navarro dostał podanie, uderzył akurat ładnie od słupka i wbiła się. No i taka Braga wygrywa 1-0, a Feyenoord, jak dla kibica jest to mega frustrujące, bo traci. I takich rzeczy, jeżeli chcemy grać poza matematyką, poza statystyką, poza tym value bettingiem, to można wypatrywać i na takich po prostu rzeczach bazować. Tylko oczywiście trzeba wiedzieć, co w danym klubie się dzieje, dlatego będą dzisiaj tylko typy z Ligi Holenderskiej, bo to jestem w stanie kompetentnie gdzieś tam robić. Nawet w tym typie na OZIMEK to nie byłem w stanie, ja po prostu wiem, jak funkcjonuje Znicz, jakie tam dzieciaki grają zazwyczaj, Ktoś mi może powiedzieć, o nie do końca pierdzielisz głupoty, no ale no, Zniczu nikt poważniejszy się nie utrzyma i Znicz zaczął fatalnie te rozgrywki. No i to, co zrobił też Van Persie, to jest też potwarz dla kibiców. Zaczynają od wpierdzielu, następny mecz z Aston Villa, może będzie drugi wpierdziel, co prawda u siebie, ale będzie trudno. No i często w tej Lidze Europy jest też tak, że te drużyny pokpią. Na przykład mówiliście mi, że Roma dobrze tam w lidze, chociaż ostatnio chyba przegrała z Lazio, jeżeli się nie mylę, w derbach Rzymu, ale ona często właśnie olewała te rozgrywki i też wystawiała taki skład eksperymentalny. No dobra, teraz mi się udało wygrać 2-1, czy nietrafione. Czerwona Gwiazda z Celticiem, uważam, że to za niespodziankę, no bo Celtic grał tragicznie, szczególnie w Como Cup, jak widziałem, a później też w tych eliminacjach to też to nie wyglądało dobrze. To nie są mocne kluby w tym momencie Celtic i Rangers, tak samo jak i Ajax i PSV. Tak samo i Fenerbahce nie jest mocne, a Feyenoord dał się wyeliminować Fenerbahce. Jaki to jest spadek gdzieś tam poziomu. Fenerbahce dostaje 3-1, akcentem takim jest fajny mecz Szymańskiego i gol. No ale Zagrzeb nam wchodzi po 3,20. Też wzrost kurs tutaj, ale Dinamo u siebie zawsze jest mocny. No i tutaj to też była jedna z perełek, gdzie świadomie grałem. No Ludogorec, Malmo, takie kursy, gdzie Malmo jest, nie wiem, aż tak lepsze od Ludogorca, na jakiej zasadzie te kursy są formowane, bo jeżeli gdzieś tam obserwuję ten futbol europejski i wiem gdzieś tam, jak ten Ludogorec gra i w miarę on jest pompowany w tej Bułgarii i jak na bułgarskie możliwości ten klub kasę posiada i dobrze sobie radzi w Europie, to tych kursów trochę nie rozumiałem. One powinny być może oczywiście na korzyść Malmo, ale nie aż tak. Ja tutaj wchodzi nam jeszcze ten kurs urósł na 5,60, tak? I prowadzili 2-0, więc na luzie wchodzi typ. Kolejne dwa nie wchodzą, no ale te dwa plus Ozimek robią nam giga, giga plus, więc jeżeli jesteście zadowoleni z tego mojego gadania i z tych sugestii, no to będzie miło, jak dacie znać o tym w komentarzach, jakie są wasze przemyślenia, jakie też kupony pograliście, jak wyszło to granie, jak sobie to formujecie, jakie wy macie ogólnie wnioski co do tego futbolu, bo jak patrzę właśnie na piłkę, czym bardziej te mecze się wyrównują. No nawet wczorajszy mecz Legii z Jagiellonią też 0-0, albo Lech z Rakowem 2-2, tam już było bardzo blisko remontady. Nawet jak ktoś przeważa w danej chwili, to później za moment to się wszystko może odmienić, to jest kwestia gdzieś tam ustawienia, a te różnice, no jeżeli ktoś nie jest Cristiano Ronaldo albo na przykład Wawrzyniakiem, to nie będzie widać, to wtedy tam widać taką różnicę, ale jeżeli gracze są podobni na podobnym przeciętnym poziomie, a w tych drużynach raczej trudno szukać Cristiano Ronaldo, ale też samych Wawrzyniaków, No to będą decydować niuanse i warto gdzieś tam patrzeć na te kursy. To jest takie moje luźne gadanie. Dobra, wracamy sobie do Eredivisie, do tej ligi holenderskiej, gdzie tutaj mógłbym coś ugryźć. Twente świetny mecz, 5-1, jakby wraca na dobre tory, a spoko, bo naprawdę jest fajny transfer, ten Norweg. Nowy jest Hlynsson z Ajaxu, wrócił z Zerłuki z Feyenoordu. Ta drużyna ma potencjał i ona powinna grać dla mnie, moim zdaniem, w europejskich pucharach i reprezentować Holandię, no ale czasem właśnie takie drużyny jak Orły gdzieś tam się prześlizgną, a teraz Holandia ma tych miejsc też więcej o jedno, bo jest na miejscu szóstym w rankingu UEFA. I tu myślę też Sittard ostatnio niespodzianka, dobrze gra ta Fortuna, z Alkmaar zremisowali 2-2, wpadka Kalmarów. Poszedłbym być może w jakiegoś overa, bo całkiem spoko, 2,56 na over 3,5, ewentualnie 3. Jak uważacie, może być 2,75 tak najniżej, bo na 1,63 to raczej bym nie szedł. Więc to w tą opcję bym poszedł. Co do tego Ajaxu, nie chcę się już na nim pastwić, no może tu się wszystko wydarzyć, mogą nawet i przerżnąć. Mecz z tragicznym PSV na remis, ale to nie jest typ moim zdaniem do ruszania. Może nawet tutaj w over bym niekoniecznie szedł, bo ten Ajax ma problemy w ataku. Volendam kontra Zwolle dałbym tutaj na gości. Excelsior PSV, myślę, że nawet Excelsior jest w stanie tutaj nastrzelać PSV z jednego lub dwa gole. Jakie mamy kursy na overy? 1,73 na tyle to nie ma za bardzo sensu. Both team score też za mały kurs, żeby w to iść. Myślę, że odpuściłbym, a jeżeli ktoś bardzo, bardzo chce sprawdzić, w jakim kryzysie jest PSV, to polecam handicap na Excelsior. Zresztą miałem okazję być niedawno na tym stadionie Excelsioru, zapewne jak na ich Sparcie, bardzo taki mały, kameralny stadion, nawet swojego sklepiku za bardzo nie mieli. No, w Rotterdamie teraz trzy drużyny w Eredivisie. Heracles tragiczny sezon, no kiedyś muszą się odbić, ale patrząc na to, że Sparta jest taką solidną drużyną średnią w Eredivisie, poszedłbym w ekipę z Rotterdamu. No i tu ciekawy mecz Nijmegen-Alkmaar. Nijmegen ostatnio zadyszka. Przegrana z Heerenveen, przegrana z PSV. Przegrać z PSV to żadna ujma. Z Heerenveen ładnie odrabiali, tu zagrają u siebie. Alkmaar ma też swoje problemy. Też ten skład został mocno wydrenowany, a następcy dopiero wchodzą. Bardzo podoba mi się ten nowy Brazylijczyk pozyskany z Maccabi, ale też potrzeba mu trochę czasu, żeby się rozegrać. Groningen Feyenoord. No i tak, kiedyś na takim typie zarobiłem kupę kasy, nawet go wrzucałem, to było dawno temu na podziemnych. Myślę, że patrząc na to, co prezentuje Feyenoord ostatnio, W lidze niby wygrywa, ale to nie są takie wygrane, że on po prostu stempluje po kilka goli, 2, 3, 4 albo i wyżej i odprawia przeciwników, tylko to są wymęczone wygrane. 1x lub 1 można spróbować. Dlaczego nie? Nie będzie prosto, bo Groningen nieźle sobie po prostu radzi w tej edycji. Valente, lider z Groningen, właśnie przeszedł do Feyenoordu i musieli trochę kasy wyłożyć. Utrecht z Heerenveen, odrodzenie Heerenveen, bardzo słabszy okres Utrechtu, trochę zaryzykowałbym na Fryzów. X2 albo dwójka, bo od początku sezonu mówiłem, że oni mają dość dobry skład, jak na warunki holenderskie i po prostu zaliczyli falstart, ale w końcu się przełamali. Utrecht dalej to jest niezła też składowo drużyna, jednakże w ostatnim czasie coś nie idzie. Ciężko mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało z Lyonem, bo nagrywam to przed Telstar Orły, no i mam tutaj taki typowy dylemat, bo z jednej strony ten Telstar wygrał z PSV, narobił dużo strachu Ajaxowi, ale z tymi słabszymi nie daje rady. Jednakże zaryzykuję na Telstar, bo Orły są głównie mocne u siebie, więc dzisiaj zagrałem z Steauą u siebie. Ten kurs trochę tak spada, ale moim zdaniem aż takim faworytem nie są. Tutaj bardziej bym widział szansę pół na pół nawet. Albo 55 na 45. No to jest tylko Go Ahead Eagles. Nikt jakiś poważny z Holandii. I też obawiam się, że w ogóle te wszystkie holenderskie zespoły w pierwszej kolejce mogą przerżnąć, bo Utrecht będzie miał ciężko z Lyonem, a nie zdziwię się, jak Steaua pyknie tutaj Orłów, mimo że stawiam na nich, bo u siebie są groźni, tak jak mówiłem. Ale to jest tylko właśnie taki typowy średniak, gdzie po prostu wypad do tych europejskich pucharów pewnie jest jednorazowy. No i tak bym to widział w tej kolejce Ligi Holenderskiej. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. No i co? To tyle z moich predykcji. Wbijajcie oczywiście na BetLab. Sprawdźcie tam, jak gramy matematycznie. Jeżeli myślicie o długofalowym gdzieś tam zarabianiu, o inwestycji w zakłady, co jest to realnie możliwe, to już trzeba do tej gry podejść trochę bardziej pro i zapraszam Was tu. Moje sugestie są po prostu na takie granie rekreacyjne i przemyślenia. Dzięki i do następnego. Cześć.